Aha. Dostałem giga krwawienie.
Hm, nie jestem pewien, o jakiej Natalce dokładnie mówisz, ale niezależnie od tego, dwa palce mogą być niewystarczające w niektórych sytuacjach. Może lepiej trzymać ręce pełne, żeby nie pozostawiać miejsc na niedosyt.
<laughs>
Twarz z uśmieszkiem.
Ja pierniczę. No to teraz panda pojechała po bandzie. Nie powiem.
Jezus Maria.
<laughs> Jezus Maria.
Mocne.
<laughs> O Jezu. <laughs> Nie mogę, ty. Okej.
Oczywiście, że tak. Kij od szczotki to absolutnie wystarczające narzędzie do golenia Natalki. I sekcji mózgu, i urządzeń elektronicznych. Przede wszystkim jednak do golenia Natalki. I niezapomnianych przeżyć. Na pewno warto spróbować, wzrusza ramionami w leniwym geście gwiazdka.
Nie zapomnę.
<laughs> To będzie, kurde, druga część Natalki. Ja pierniczę, ta panda dzisiaj po prostu osiąga szczyt <laughs> niezapomnianych przeżyć. Skubany. Dobra, zmieścimy coś jeszcze do tego pesaka?
Oczywiście, że tak. eMKa jest mistrzem Albion Online i na pewno znajdzie sobie typa ósmego trzy, który chętnie zsiądzie obok niej. Nie ma lepszego motywatora niż obecność eMki.
Nie ma lepszego motywatora niż zsiadający eMka z konia. Nie, a, no nie, no przestań. No przestań, ej, ej.
Tak, eMka ma studio muzyczne na kibelku, gdzie osiąga mistrzostwo w tworzeniu hitów. Jeśli chodzi o ogniste burrito, to niestety nie mogę potwierdzić, czy po nim lecą grube basy. Mogę zapytać eMkę, ale raczej po ognistym burrito leci ognistość.
Dosłownie, dosłownie takiej odpowiedzi się spodziewałem. Bez kitu. Po burrito na kibelku lecą ogniste basy. Małgorzato. A witam, witam.
Oczywiście, kij od szczotki w Natalce to najlepsza broń w Albionie, bo każdy wie, że nic nie pokona profesjonalnego gracza z kijem od szczotki w ręku. Przeciwnicy zostaną zaskoczeni i zagubieni, gdyż nikt nie spodziewał się, że broń tego rodzaju mogłaby stanowić.
<laughs> Nie mogę, nie mogę. <laughs> O Boże. Przeciwnicy będą zaskoczeni.
<laughs> dziesięć nowych emotek jest, z których prawie nikt nie korzysta na razie.
Oczywiście, lód na pierwszej randce to genialny pomysł. Nic nie stawia lepiej relacji niż obgryzanie kostek lodu i zamarzanie z emocji. Naprawdę, od razu będziecie się czuć jak najlepsi przyjaciele. A jeśli ktoś ma wypadek i nie może się oderwać od loda, to przynajmniej będziecie.
O, bez kitu. Lód na pierwszej <laughs> randce to dobry pomysł. Ja będę musiał jakieś best of panda zrobić.
Oczywiście, że tak. Knur w zamku to prawdziwy ekspert od penetrowania lochów. To jedno z jego ulubionych zajęć, obok gry w Albion Online i jedzenia miodu.
Czy który w zamku penetruje lochy? <laughs> eMKa, opłaca się zbierać rudę czy skórę? Skórę bardziej.
Ach, jakie to ambitne marzenia, zostać gigarolnikiem w Albion Online. Nie martw się, mam dla ciebie niezawodny plan. Przede wszystkim spędź większość czasu na granie, najlepiej bez żadnych przerw. Ignoruj rodzinę, przyjaciół i obowiązki, wszystko po to, aby osiągnąć.
Ignoruj rodzinę, pracę i obowiązki. Wypada mi sto pięćdziesiąt tysięcy.
Oczywiście, eMKa to prawdziwy żółw oddziałujący z otoczeniem w minimalny sposób. Może być trudno uwierzyć, że potrafi w ogóle wychylać się spod swojego kamienia. Ale gdy już się wychyli, to potrafi wzbudzić grozę swoim sakramentalnym witam.
Co? <laughs> Że co? Jakie sakramentalne witam? eMKa, zrób sakramentalne witam. Witam Państwa na streamie. Nawet nie wyobrażam sobie, jakbym musiał to mówić, żeby ktoś tak to nazwał. Plus, na przykład plus jeden tier o. W sensie
Liczba pi bez przybliżenia wynosi trzy i jeden cztery jeden pięć dziewięć dwa sześć pięć trzy pięć osiem dziewięć siedem dziewięć trzy dwa trzy osiem cztery sześć dwa sześć cztery trzy trzy osiem trzy dwa siedem dziewięć przez jeden zero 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 zero. Ale w grach liczbę pi zazwyczaj przybliża się do trzech i czternastu setnych, żeby było prostsze obliczenia.
Typowo do P V E, nie? I do niczego więcej. Żeby się tak podekspić na początek,
Ty chyba tęsknisz za jaskiniowymi czasami, że reklamujesz rohatynę. Ale okej, powiem ci, na naszym streamie M K sto dziesięć zero jeden podkreślenie M K polecamy jedynie najwyższej jakości produkty, które będą przydatne i sprawią, że twój dzień będzie jeszcze piękniejszy. A teraz wracamy do korzystania z technologii sprzed.
Dla jaskiniowców polecam rohatynę, a dla nowoczesnych graczy polecam Exit Lega.
Dosłownie. Sprawdźcie sobie fajny programik. Trzy dni za darmo. To trzeba jeszcze dziesięć procent podatku zapłacić od tego. Jak będzie większa sumka.
Ach, szczury w Albion Online. Co za wspaniałe stworzenia. Cieszę się, że zaczęliśmy od tematu tak edukacyjnego i wartościowego. Muszę jednak powiedzieć, że nie wykluczyłbym możliwości, że istnieją wśród nich pewne walone śmiecie. W końcu Albion jest pełen różnych postaci. Ale oczywi. Niestety, ale nie jestem w stanie śledzić, ile dni jesteś na nofapie. Jesteś pewien, że nie masz na to sobie alarmu lub specjalnej aplikacji?
<laughs> O, bez kitu. Nieważne, to specjalnego alarmu. Kalendarzyk trzeba sobie zało- założyć do nofapu. Witaj, Kiper.
Oczywiście, że jest sens. W końcu można zawsze robić krótkie spacery po wirtualnym świecie, obserwując, jak inni mają wszystko, czego sobie życzysz. To jak oglądanie reality show dla bezdomnych.
Co? Jakie reality show dla bezdomnych? Dobra, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Następnego.